Ola Kropielnicka, witam po raz kolejny z supermarketu Leclerc w Śremie przy ulicy Kolejowej. Dzisiaj do godziny siedemnastej i jutro również do tej samej godziny odbywają się tutaj targi smaków tradycyjnych. No i zapraszamy na kolejne spotkanie z kolejną marką, marką, która również oferuje nam wspaniałe produkty, które możemy użyć czy to na kanapki, czy też w formie obiadowej, a jest to firma Smak Tradycji. Ze mną pani Hanna Piosik, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Oraz pani Katarzyna Matusz, dzień dobry.
Dzień dobry.
Smak Tradycji. Bardzo adekwatna marka do tego, co dzieje się tutaj w supermarkecie Leclerc dzisiaj. Co wy akurat oferujecie klientom, którzy odwiedzą sklep dzisiaj oraz jutro?
No, ja bym tutaj chciała Państwa zachęcić nie tylko dzisiaj, bo ja bym się skupiła na szerszej ofercie, na codziennej ofercie, bo dzisiaj mamy dzień świąteczny, ale no myślę, że mając taką okazję będziemy zapraszać na to, co mamy, czym kusimy, jak to było wcześniej powiedziane, a więc jest to wyrób mięsny w słoikach, wyrób w oparciu o bardzo różne mięsa. Mamy w swojej ofercie mięso wieprzowe, wołowinę, dziczyznę i najmłodsze na przykład dziecko gęsinę. Także no, naprawdę jest w czym wybierać. A y, głównie można powiedzieć tak najkrócej o naszym produkcie, że jest y, prostota smaku, ale też wyrazistość smaku y, i bardzo, bardzo y, skupiamy się na tym, żeby ten produkt był powtarzalny, że po prostu no, nie zawodzimy swoich klientów.
A co pani by, pani Katarzyno, poleciła klientom w szczególności? Wspominaliśmy o gęsinie, to taka bardzo lokalna e, mięsna potrawa. Co według pani tutaj jest takiego najsmaczniejszego?
W tym wyjątkowym dniu z, oczywiście zapraszam do posmakowania kiełbasy białej, wątrobianki po świnobiciu i smalcu wieprzowego. Na pewno klient wspomni sobie dawniejsze czasy.
No właśnie, jeśli chodzi o białą kiełbasę, przecież zbliżają się święta wielkanocne. Ona gości chyba na każdym stole przy okazji śniadania wielkanocnego w naszym kraju. Pani Hanno, coś więcej może na temat też filozofii waszej firmy. Już pani sporo rzeczy powiedziała, ale sam chociażby fakt, w jaki sposób jest to wszystko opakowane, świadczy o tym, że naprawdę skupiacie się na przekazaniu tych wartości jedzeniowych.
Zgadza się, bo y, powiedzmy tak, y, my nastawiamy się na to, żeby nasz produkt sam na siebie pracował, sam był dla siebie najlepszą wizytówką i stąd też taka propozycja, taki słoik, y, taka etykieta, która po prostu no, nie przesłania to, co najważniejsze, czyli to, co w środku.
Dokładnie. Drodzy Państwo, jeśli nie jesteście, nie czujecie się jeszcze zachęceni do tego, żeby przyjść do supermarketu Leclerc, żeby posmakować nie tylko przy okazji tych dni smaków regionalnych, targów smaków regionalnych, no to zobaczcie, jak to wszystko wygląda z bliska. Ola Kropielnicka, dziękuję za to spotkanie. Do zobaczenia.